Poseł Prawa i Sprawiedliwości Marcin Horała oraz pani poseł z partii Razem Paulina Matysiak poinformowali, że zakładają stowarzyszenie Tak dla Rozwoju. Takie stowarzyszenie, które miałoby dbać o to, żeby Polska się rozwijała, miałoby propagować rozwój Polski. I co? I oboje są hejtowani, krytykowani w sieci za to, że chcą współpracować. Oczywiście mocniej hejtowana jest pani poseł Paulina Matysiak, no bo no jak to można? Posłanka partii Razem, partii lewicowej, będzie z posłem PiSu robić stowarzyszenia o tym, że jakiś rozwój? No to jest niedopuszczalne. Gdzie my jesteśmy, szanowni państwo? Zapraszam na materiał. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście tworzyć tutaj tą wyjątkową, konserwatywną społeczność. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów, bo to bardzo ważne dla algorytmu. Kanał można również wspierać poprzez platformę Patronite albo przycisk Wesprzyj tutaj na YouTubie. Szanowni Państwo, powstało Stowarzyszenie Tak dla Rozwoju, zainicjowane przez posła Prawa i Sprawiedliwości Marcina Horałę, który jednocześnie też jest byłym wiceministrem i pełnomocnikiem rządu do spraw budowy CPK, i przez panią poseł partii Razem Paulinę Matysiak, która, jak wiemy, może Państwo nie wiecie, to już dopowiadam, jeżeli nie wiecie, jest zagorzałym zwolenniczką budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i bardzo mocno o to walczy. Angażuje się w pracę, pyta, działa w różnych miejscach, przekonując, żeby powstał Centralny Port Komunikacyjny. Oczywiście spada na nią fala krytyki za to, no bo jak to można projekt PiSu za cokolwiek chwalić? No trudno, Paulina Matysiak sobie z tym radzi, więc postanowiła, łącząc siły z Marcinem Horałą, założyć takie stowarzyszenie, które będzie dbało o to, żeby Polska się rozwijała. Zobaczcie, jak o tym mówią sami posłowie.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robimy razem.
No właśnie, ja jestem z lewicy.
A ja z prawicy.
Ja jestem feministką.
A ja jestem konserwatystą.
No właśnie, ale są takie sprawy, które naprawdę potrafią nas połączyć i tymi sprawami są projekty, które będą służyły rozwojowi Polski.
Bo rozwój Polski nie ma barw politycznych, służy wszystkim, różnych ideologii, różnych przekonań i wszyscy razem powinniśmy pracować dla rozwoju naszego kraju.
Te projekty rozwojowe to m.in. Centralny Port Komunikacyjny, rozwój energetyki jądrowej, porty, bezpieczeństwo naszego kraju, ale także wiele, wiele innych.
Ostatnie miesiące pokazały, że presja ma sens i ruch społeczny wspierający rozwój Polski odnosi sukcesy. Działajmy dalej razem dla rozwoju Polski.
I jeżeli chcesz nam w tym pomóc, jeżeli zależy Ci na tym, żeby Polska się rozwijała, żeby Polska była silniejsza gospodarczo, była bezpieczniejsza, była dobrym krajem pod względem transportu, dołącz do nas.
www.takdlarozwoju.org. Zostawcie kontakt, namiary. Będziemy się odzywać i będziemy razem działać dla rozwoju i bezpieczeństwa Polski.
Czekamy na Was.
Jak widać, nie ma tutaj nic złego. Jest to dobra, ciekawa inicjatywa, która jest oparta na dialogu, na komunikacji, na debacie, bo po wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby Polska się rozwijała. No ale jednak tak nie jest. Nie tyle na posła Horałę, co na panią poseł Matysiak wylała się ogromna fala hejtu ze strony sympatyków, zwolenników koalicji rządzącej, ale też samych polityków koalicji rządzącej. Że jak to tak można? Że to Razem to już idzie z PiS-em. Razemki nazywają panią poseł Horałę, Matysiak i Horałę. Że to niedogodne, a może pani poseł tam zapyta o związki partnerskie pana Horałę i o prawa kobiet, prawa człowieka, czy na tym polu też będziecie współpracować? Tomasz Lis dogryza. Jak poseł Trela z Lewicy dogryza, że jedyne co on chce z PiS-em mieć wspólnego, to ich rozliczyć i tyle, a nie jakieś tam stowarzyszenia dla rozwoju Polski zakładać. Partia Razem ostatecznie odcięła się od pani poseł Matysiak, twierdząc, że zrobiła to bez wiedzy partii. To bez wiedzy partii, nie łączcie nas z PiS-em, broń Boże. Ja naprawdę rozumiem, żeby to była jakaś zła rzecz, karygodna rzecz, ale dwoje posłów zakłada stowarzyszenie, które mówi, że jego ideą jest rozwój Polski, dobro Polski, wzrost PKB, rozwój takich projektów jak CPK, może kolejnych projektów, inwestycje. Źle. Nie można. Nie można Polski rozwijać według części ludzi, a przynajmniej nie można rozwijać z PiS-em. Broń Boże, z PiS-em. No jak to? To jakby gorzej jakby do piekła trafić. No szanowni państwo, w którym my miejscu jesteśmy? Naprawdę należy apelować do ludzi o rozwagę. Należy uświadamiać ludzi, jeżeli hejtują takie rzeczy, że popełniają błąd. Że błądzą. A może to już jest strach koalicjantów, że rodzi się coś innego. Że może gdzieś tam w Platformie, w Polsce 2050, w PSL-u mniej, ale też. I na lewicy generalnie rodzi się coś takiego. Zobaczcie, kurczę, tutaj coś coraz bardziej ludzie widzą, że ta koalicja źle działa. Już się nawet partia Razem, czy posłowie partii Razem łączą z posłami PiSu. Oni zbudują coś dobrego, coś silnego. Może przez takie inicjatywy stracimy władzę. A może o to chodzi?
Naprawdę boli mnie to, kiedy rozwój Polski stawiany jest na drugim miejscu, a najważniejsze są na przykład w tym momencie kwestie związków partnerskich. Okej, to również jest ważne dla wielu osób. Dyskutujmy, debatujmy o tym. Ale żeby zaraz hejtować i atakować posłów za to, że chcą pracować dla rozwoju Polski, ja tego kompletnie nie rozumiem. A posłom Horale i pani poseł Matysiak bardzo mocno gratuluję.